Prezentujemy wzmacniacz pięciokanałowy firmy Peiying, numer katalogowy W Z M zero zero dwadzieścia cztery. W zestawie znajdują się karta gwarancyjna, instrukcja obsługi, pilot zdalnego sterowania, zestaw śrub montażowych. Na jednej z bocznych ścianek wzmacniacza znajdują się zaciski do podłączenia zasilania, zacisk G N D do podłączenia ujemnego bieguna akumulatora, zacisk R M, zacisk dodatniego przewodu zasilania, dwa bezpieczniki, wyjścia do podłączenia głośników. Na drugiej ściance są wejścia R C A, wejścia dla subwoofera. W górnym rzędzie znajdują się przełączniki i potencjometry do regulacji wejść szerokopasmowych, głośność, podbicie basów, potencjometr L B F do regulacji niskich częstotliwości, przełącznik X-over, potencjometry od kanałów pierwszego i drugiego. W dolnej części ścianki znajdują się kontrolki informujące o trybie pracy wzmacniacza. Gniazdo podłączenia pilota zdalnego sterowania, zestaw przełączników do sterowania wejściem subwoofera, przełącznik podbicia basów, przełącznik odwrócenia fazy, filtr dolnego pasma, przełącznik subsonic w zakresie od pięćdziesięciu do piętnastu herców i regulacja wzmocnienia dla kanału subwooferowego. Zapraszamy na stronę w w w kropka l p electronic kropka com.